Nazywam się Lucyna Lipman, jestem psychoterapeutką i nauczycielką psychoterapii Polskiego Instytutu Ericksonowskiego. Przygotowałam to nagranie pod tytułem Pomiędzy. Opowieść dla dwojga. Mam nadzieję, że słuchanie go będzie pomocne w trosce o zdrowie i dobrą kondycję psychiczną. Możesz teraz usiąść wygodnie naprzeciwko twojej partnerki, twojego partnera. Możesz dać uwagę temu, co dzieje się w tobie, rytmowi twojego oddechu, który staje się coraz głębszy i coraz wolniejszy. Możesz jednocześnie dać uwagę temu, co dzieje się przed tobą. Możesz pozwolić sobie na to, by odwzorować postawę, dostroić rytm oddechu do twojego partnera, do twojej partnerki, dając uwagę jej i jego ramionom, które unoszą się i opadają. Możesz zauważyć ten szczególny moment, kiedy oddychacie w tym samym rytmie. Właśnie tak. A kiedy oddychacie w tym samym rytmie, Możesz pozwolić sobie na to, by zbliżyć się do tego, co dzieje się w tobie. A kiedy pozostajesz w dobrym kontakcie ze sobą, możesz wejść w dobry kontakt ze swoją partnerką, ze swoim partnerem, który siedzi naprzeciwko. Kiedy pozostajesz w dobrym kontakcie, możesz zbliżyć się do tej twojej szczególnej części, części, która zazwyczaj pomaga ci, przechowuje twoje doświadczenia, umiejętności, leczące siły, części, która zawiaduje pracą twojego organizmu, nawet wtedy, kiedy jesteś zajęta, jesteś zajęty zupełnie czym innym. Możesz tę część zobaczyć, nadać jej kształt, wielkość, kolor, fakturę. Być może wydaje ona jakieś dźwięki albo zapachy, a twoja bogata część, pełna zasobów, doświadczeń, umiejętności, siły.
A kiedy staje się ona wyraźna, możesz pozwolić na to, by zbliżyła się do tej bogatej części twojego partnera, twojej partnerki. Tak jak wdech zbliża się do wydechu, a wydech zbliża się do wdechu, ta przestrzeń pomiędzy wdechem i wydechem, pomiędzy twoją i jego częścią, kiedy dotykają się i pozwalają na to, by tworzyła się wspólna część, wspólna nieświadoma część, bogata w doświadczenia, umiejętności, siły. Zupełnie ciekawe, jak ona teraz wygląda, jaki ma kolor, wielkość, kształt. Możesz jednocześnie zobaczyć też to, co być może teraz ci doskwiera. Problem, kłopot, lęk, choroba, zmartwienie. I to możesz zobaczyć, nadając mu kształt, wielkość, kolor. Możesz pozwolić na to, by twój trud, który teraz ubrałeś w kolor, w kształt, włożyć do waszej wspólnej, nieświadomej części, tak by mogła na to oddziaływać.
Być może są tam twoje potrzeby, które teraz zaspokajają się. Być może to, co było trudne, przekształcasz w waszej wspólnej, nieświadomej części. Tam, gdzie zgromadzone jest twoje leczące siły, możesz pozwolić sobie na to, by zobaczyć, jak namnażasz żołnierzy. Żołnierzy, którzy stoją u twoich bram. Żołnierzy, którzy potrafią odróżnić to, co płynie z zewnątrz, dobre i leczące, odżywcze, i czemu otwierają bramy od tego, co mogłoby zagrażać, i temu zamykają bramy. Możesz przyglądać się pracy waszych żołnierzy, waszej wspólnej części. Żołnierzy, którzy wpuszczają i zamykają, którzy są wszędzie tam, gdzie są potrzebni, przy bramach, na murach, odróżniają, wpuszczają i oddalają. Twoi żołnierze, strażnicy, strażnicy zdrowia. I kiedy wasza wspólna Część bogata w doświadczenia, umiejętności. Przekształca to, co potrzebujecie przekształcić. Możesz przyglądać się, w jaki sposób zmienia się, dopasowuje, łączy i rozdziela, tak by mogło to Tobie służyć wtedy, kiedy jest Wam potrzebne. A kiedy poczujesz, że to właściwy czas i że praca, którą wykonaliście, będzie teraz Wam sprzyjać, to możecie pozwolić sobie na to, by oddzielić to, co ma być oddzielone, a pozostawić wspólnym to, co ma być połączone. Kiedy poczujesz, że to właściwy czas, możesz zobaczyć, jak korzystacie z tego, co dla siebie zrobiliście, ciesząc się efektem waszej pracy. Właśnie tak. A kiedy poczujesz, że to właściwy czas, możesz powrócić do miejsca, w którym jesteś, biorąc kilka głębokich oddechów, zmieniając pozycję ciała i zabierając z tego doświadczenia wszystko, co może Wam się przydać, możesz otworzyć oczy i spojrzeć na partnera, na partnerkę, który siedzi naprzeciwko, przywitać się i opowiedzieć o swoim wspólnym doświadczeniu.